Wszyscy patrzą na dłoń ukochanej Marcina Hakiela. Aż nas wmurowało, detal widać na pierwszy rzut oka. Marcin Hakiel od niedawna ma kolejną, nową partnerkę i wiele wskazuje na to, że tym razem mógł trafić nawet lepiej niż z Kasią Cichopek. Sugerują to zdjęcia tancerza z ukochaną, na których ten wprost promienieje. Mało tego, zdecydował się już na kilka poważnych, miłosnych kroków. Marcin Hakiel tym razem chwali się partnerką. Kilka miesięcy po rozstaniu z Kasią Cichopek Marcin Hakiel związał się z blondynką o imieniu Dominika. Relacja nie przetrwała jednak próby czasu, a Hakiel od niedawna próbuje szczęścia w miłości z kolejną panią o tym samym imieniu. Choć poprzedniej nie pokazywał, tłumacząc, że to, co najważniejsze chce zachować dla siebie, tą już ochoczo się chwali. Opublikował już w mediach społecznościowych kilka zdjęć, na których widać ich wspólnie. Na każdym wyglądają na przeszczęśliwych. Mało tego, Marcin zapoznał ją już ze swoimi dziećmi. Dominikę zabrał nawet na kameralny recital swojej córeczki, Heleny. Widać, że relacja rozwija się bardzo sprawnie. Marcin Hakiel zrobił sobie wyjątkowy tatuaż. Hakiel do tego stopnia poświęcił się relacji z Dominiką, że wraz z nią postanowił wytatuować sobie pierwsze litery swoich imion. Zakochani wybrali do tego szczególne miejsce, palec serdeczny, na którym przecież przeważnie ląduje ślubna obrączka. Fotką przedstawiającą tamte malunki pochwaliła się Dominika. Teraz znów opublikowała w sieci zdjęcie swojej dłoni, które może sugerować, że Marcin Hakiel znów coś dla niej zrobił. Marcin Hakiel kupił partnerce pierścionek? Tym razem na placu Dominiki nie zawitał już nowy tatuaż, a efektowny pierścionek w kształcie błyszczącej spirali. Nie wygląda na zaręczynowy, bo para pewnie aż tak daleko w przyszłość jeszcze nie wybiega, ale można sądzić, że to prezent od Marcina. Sam się póki co do tego nie przyznał. Nie ma jednak wątpliwości, że jakoś rozpieszcza swoją partnerkę, skoro gołym okiem widać, że w jej towarzystwie czuje się tak dobrze. A dla tak prężnie działającego biznesmena jak Marcin jeden pierścionek to żaden wydatek.